Smutny i wystraszony. 16-letni Fox to miejsce zna bardzo dobrze. 8 lat temu jego los odmienił się, został adoptowany. Nie przypuszczał jednak, że na jesień życia znów trafi do schroniskowego boksu.
Na pewno jest to dla niego bardzo duży stres. Większość czasu spędza w budzie, gdzie po prostu leży i patrzy w jeden punkt.
I tak od 1 maja, to wtedy właściciele Foksa przyszli z nim do chorzowskiego schroniska. Chcieli go oddać.
Ponieważ wyjeżdżali na wakacje, czy za granicę, ciężko powiedzieć, czy na stałe, czy na chwilę. I chcieli nam tego pieska oddać, ponieważ piesek nie może z nimi pojechać. Myśmy powiedzieli, że muszą pieskowi poszukać domu, ewentualnie na okres wyjazdu zapewnić opiekę.
Pracownicy schroniska zaoferowali także pomoc w poszukiwaniach. Nie poskutkowało. Kilka godzin później dostali zgłoszenie o psie przywiązanym do śmietnika, niespełna 3 kilometry dalej, przy ulicy Granitowej w Świętochłowicach.
Na miejscu go rozpoznaliśmy, niestety był to Foksiu. Prawdopodobnie spędził tam około 2 godzin. Na pierwszy rzut oka było widać, że był zapchlony, miał długie pazury. Jeden z pazurów mu wyrastał, więc ci właściciele już od jakiegoś czasu nie dbali o niego zbyt dobrze.
Teraz również oni mogą trafić za kraty. Sprawą zajmuje się świętochłowicka policja.
Zgodnie z ustawą o ochronie zwierząt jest to traktowane jako znęcanie się i za to grozi do 3 lat pozbawienia wolności.
Foksik jest bardzo grzeczny, tak? Będzie dobrze.
Niestety Fox to nie jedyny pies, który podczas majówki trafił do chorzowskiego schroniska.
Tutaj mamy psiaczka przywiezionego 2 maja z ulicy Niewidomy Staruszek.
W ciągu ostatniego tygodnia przyjęto tu aż 16 zwierząt, większość właśnie w takim stanie, starsze, schorowane, podczas urlopów okazały się zbędnym bagażem. Jacqueline Kuffel, Aktualności.